Seremak, dzień dobry, startuje Dzień na żywo <clears throat> w TVN24. Przepraszam bardzo. Zatrzymanych 12 kierowców, odholowanych 13 aut. Dzień na żywo zaczynamy od akcji warszawskiej policji. Teraz w Dniu na żywo wrócimy do słów, które padły w dzisiejszej rozmowie Piaseckiego, wypowiedzi członkini Rady Polityki Pieniężnej profesor Joanny Tyrowicz o pieniądzach leżących na stole, tych europejskich, których nie mamy, bo nie spełniamy warunków, i postawie Polski, która nie chce po nie sięgnąć. Powrót Lex Czarnek już po pierwszym czytaniu w komisji. Teraz oficjalnie to jest projekt poselski, ale założenia niemal identyczne z tymi, które ostatnio prezydent zawetował. Zresztą Lex Czarnek w wersji 2.0 procedowany jest równolegle z prezydenckim projektem. Do projektu nowelizacji autorstwa posłów Prawa i Sprawiedliwości będziemy wracać. Teraz przenosimy się do Sejmu. Do projektu nowelizacji autorstwa posłów Prawa i Sprawiedliwości będziemy wracać. Teraz przenosimy się do Sejmu. Za moment będziemy mieli taką możliwość. To wrócimy do tematu teraz Lex Czarnek 2.0, czyli nowelizacji prawa oświatowego według autorstwa posłów Prawa i Sprawiedliwości i jednak Sejm. To sala plenarna Sejmu i lawina wniosków formalnych. Pierwszy dotyczył, to był wniosek o odroczenie obrad Sejmu i by podyskutować na temat tak zwanej ustawy, która betonującej, tak przynajmniej nazywa to opozycja, która miałaby zagwarantować szefom największych spółek Skarbu Państwa pozostanie na swoich stanowiskach przez najbliższe lata, niezależnie od ewentualnego wyniku wyborów. Sporo było pytań o tą właśnie ustawę. O tą właśnie ustawę pytany był też wcześniej w Sejmie wicepremier Jacek Sasin. Projekt poselski, mówi wicepremier Sasin, to dokładnie tak samo jak z Lex Czarnek 2.0, też jest firmowany jako projekt poselski. Natomiast jego ustalenia są niemalże tożsame z Lex Czarnek w wersji podstawowej, tym samym, który został zawetowany przez prezydenta, który teraz w wersji 2.0 procedowany jest razem z projektem prezydenckim, choć ponoć Lex Czarnek 2.0 ma uwzględniać propozycje prezydenta. Zaraz spróbujemy to rozwikłać.